Siema widzowie, mieliście kiedyś coś w dupie na przykład?
Tak.
Co miałeś? Bo na przykład Tomek Działowy ma w dupie swoją grupę i ludzie czekają na spełnienie <laughs> obietnic Tomasza.
Nic, spokój.
W dzisiejszym odcinku, widzowie, zrobimy sobie Overwatch zamiast Tomka Działowego, bo nie było dawno. Ważniejsze.
Zobacz, jaki ładny z Lego Tomek.
Masz małego z klocków Lego.
<laughs>
Boxdel, teraz patrz na słoj. <laughs> To jest rzeczywiście ten filmik, czy nie? Fajny filmik, ja widziałem go, jak miałem chyba 10 lat pierwszy raz. <laughs>
I mi kolega pokazał w podstawówce tak, ej, zobacz, zobacz, zobacz!
Nie grasz w Coin Masters? Ale nie zestrajcie się, każdy gra teraz w Coin Masters. Widzowie, ile macie?
Ja nie gram.
Czemu jest dis na Puzona?
Spierdalaj, Tomasz Działowy ode mnie!
<laughs> Przestańcie mi szkalować kolegę. Kiedy konferencja jest bardzo interesująca. Ja pamiętam, jak było Fame ma jakieś, czy jakaś tam konferencja, a Wojtek Gola z Boxdelem sobie w Candy Crusha siedzieli i grali na telefonie. <laughs> Znajdź trzy różnice. <laughs> Tutaj był chyba Endboss, nie? W tej krypcie, kurde, w Gothicu, nie pamiętam już.
Nie zacieraj z fanami Gothica, bo fani Gothica zrobią ci loda.
Pani od matmy wstawiająca mi kolejną jedynkę dewną.
<laughs>
Tak trzeba sobie radzić z ludźmi akurat, to prawda. Przykro mi, że wychowałem się na tym, a nie na tym.
Kurwa, mi to zdjęcie Ludwiczka.
Widzowie, powiem wam tak, ja krótka historia o Ludwiczku. Okradłem Ludwiczka, widzowie, i pokażę wam dowód, czekajcie.
Ej, no samemu mi źle, no chodź tu!
Teraz, widzowie, do końca odcinka będę siedział w tym. Mam Fame 13 wejściówkę Ludwiczka. Top, top news, widzowie, widzicie? Normalnie, oficjalną, ukradłem. Bo nagrywaliśmy filmik na kanał SKTM, co nie? I tam z Oj Wojtkiem żeśmy śmieci zbierali. Wojtek, jesteś śmieciem. Później auta niszczyliśmy. Wisi sobie takie coś Ludwiczka. To ładnie spytałem, czy mogę. No, to jest White 2, White 2137, mi się wydaje. <laughs>
Porady dla ludzi w depresji? Wyjdź z niej.
Gimper zawsze przeglądał, widzowie, 300 w 30. Pamiętam, kiedyś to było 300 w 1H, pamiętam te czasy. Autorskie intro, czekaj, to ja wejdę w intro, bo tutaj ludzie dają na intro rzeczy. A, brak wyników. A czemu tak? Moment, w którym żegnam swoje dzieciństwo. Dzięki, Tomek, trzymaj się. Press F to pay respect. I co? Mem dla inteligentnych? Bo co? Bo Tomek skończył nagrywać gówno? <laughs> Bo zrobiłeś przeszczep włosów za 50 tysięcy, a ludzie dalej robią z ciebie... Aha, memy, bo tu jest M, tu jest za kole.
Naprawdę, Filip.
Uuu. Czekaj, bo to jest, patrz, widzowie, widzicie? To jest litera M na mojej głowie. A nie, nie jest. To wybieracie Weronikę Sowę. Zostawcie komentarz, jeśli Weronikę Sowę. Sylwester Wardęga, zostawcie lajka. Kurde, no niesamowite, muszę zostawić lajka. Przypominam, że gdy Gimper wbije 1,99 miliona, to masowo go <laughs> subujemy. Przypominam, że wypierdam z grupy spali. Tomek w życiu by tak nie napisał! Co?
Nie pisz tak, usuń to z internetu.
Kasuj to z internetu.
Kasy to.
Wytyfy! Ej, ja przez chwilę myślałem, że to legit jest.
No jest.
To jest Michał Boxdel Baron i o co on robi?
Miał Boxdelbone.
On szuka guzika, a tromba ukrył go w dupie. Chciał zostać największym cringe'em, a został największym szczęśliwcem Fame, ale to prawda, to jest +1 akurat. W sensie nie szczęśliwcem, tylko właśnie gigaczadem chciałem powiedzieć. Pasu Cutonator jest totalnym kozakiem. Kawał dobrej roboty. To jest reptylianin, widzowie, on jest jaszczurką, spójrzcie mu prosto w oczy. <laughs> Ja słucham Bombsite B, też ja. Ja chcę jeszcze raz, ale czy co? A ja nawet nie słyszałem Bombsite B, tak szczerze.
Nie słyszałeś?
Nie, nie słyszałem.
Nie no, dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ja słucham Taco Hemingway, Nowy Wspaniały Świat League.
Tak Hemingway.
To jest moja reakcja, widzowie, na Bombsite B. Gimper, nie zdejmij mi filmu, proszę. Dobra, słucham, to jest moja reakcja teraz. Kurde, ale jak to jest ładnie zrobione.
Gorzej z audio.
Gorzej z audio? Uwaga. Ale gdzie jest Gibson, kurwa? Fajne nawiązania, ale już nie ma tego Gimpera, który tak się... Tylko taki...
Teraz Gibsona ześlij, wszystko gra.
Tu nie ma, nie ma, nie ma. Mamiko tu wygląda jak z Borderlandsów. Jak ona się nazywała?
Moxie, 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 tak!
Moxie, no ej, bez kitu, zajebiste. Bawi mnie mini Mike z gnatem.
Tak, Minimajk z gnatem wygląda jak cikie byki w domkę.
<laughs> Friziol zajebiście, tak szczerze. Friz najlepiej, zajebiście Friz poleciał, no. Zajebiste nawiązania, Tomek. Odjebałeś kawał dobrej roboty. Jeden na czasie, zasłużone jak najbardziej. Fajnie wleciane, na początku miałem takie, ale później, no powiem szczerze, teledysk jest piękny.
Mi się teledysk w podoba.
Tomek, this is handshake.
No.
Też możesz przyłożyć i tego, i se możemy potrząsnąć <laughs> razem.
O Jezus Maria, Chryste Panie!
Ale tu powinien Mandzio zostać wklejony, mi się wydaje. Mandzio, weź od dziewczyny Gimpera strój ten. To by było mocne.
Ej, w sumie...
Nie ma memów związanych z Bombsite B. No niemożliwe, widzowie, kurde. A ja bym na przykład zrobił takiego mema, co nie? Find, widzowie, odpalamy i robimy mema na hajsowników. Drake'a dajemy, tu dajemy to, patrz, Bombsite B, co nie? I dajesz tu.
No. Uhuhu, kolego.
Kolego, to...
To by meme.
Mi się wydaje, widzowie, że to jest dobry mem. <laughs> Haha, zaśmiałem się. Czekaj, musimy zrobić sztuczny śmiech, żeby nasze bingo wykreślić. <laughs> Tomek, kocham cię.
Listę. A ja już widzę te komentarze, Filip, ja już widzę te komentarze.
<laughs>
Co za gówno! YouTube'ek sobie wstawia, pierdolony.
Ma serduszko!
Let's go! Dzięki za 3 reakcje, super. <laughs>
300 w 30 musi być, co jest? 6 jest, 7, 8 już!
Wow!
Pisz 6, 7, 8!
17 reakcji! Dobra, zobaczymy, widzowie, jak szybko dostanę bana. Speedrun bana. Minęła minuta. Myślę, że... Refresh? Oj, no widzowie, niestety, ale zostaliśmy zablokowani. To już koniec filmu. Nie no, żartujemy, widzowie, oczywiście. To był żart. Bardzo śmieszny. Ta osoba <laughs> próbowała odblokować mój telefon. <laughs> Robimy aktywność, Tomek, na grupie. Powinieneś być wdzięczny. Powinien wypłatę dostać jakąś specjalną za to. Jaki ja jest malutki. Tiny. Jak nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ale nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Nikt. Każdy chłopak pod koniec porno. <laughs> Ale to nieprawda jest.
Jak ci czerwone leci, to choroba jest.
To prawda, jak czerwone, to musisz się zbadać. Albo przestań m***ać się nos. Najlepsze w posiadaniu chłopaka jest to, że można mu kraść ubrania. Dziewczynie to przecież. Jest i on! Łukasz S. Bardzo dobrze mówi. To jest prawda, widzowie. Wątpię, że ta oliwka Brazil się tak jak mówi. Raczej ludzie nie mają podnośników do wieprzowiny w domach.
Ja pierdolę!
Masz pozew od wojny. O nie! Take fun jak dopie... Widzowie to ajajaj. Gimpur zostaw swój notatnik. Tromba, trombunia, trąbka, ten z ekipy, Mati, Mateusz, Trąbka, Bombka, Trąbalski, ten od Friza i DK, Death Note. On mnie kocha.
Tomek przegląda grupę, zobacz!
Tomek jednak kontroluje, widzowie, a wy mówicie, że... A, bo to jest kwietnia 13, a jaki mamy dzisiaj miesiąc?
A, no kwiecień.
A, no to dobrze, to niedawno było rzeczywiście, prawda. Konopski, spotkanie we Wrocławiu plus bluza. Aukcję licytuje Leksiu, aukcję licytuje Wardęga. Jakby, kurde, ktoś wylicytował właśnie z tych dwóch panów tą aukcję, to było niesamowite.
Chyba z Nitem była taka sytuacja, że jakieś tam było spotkanie za 10 koła i szpaku <laughs> wygrał.
Tak. Chyba tak. A widzowie, wiecie, co się stało?
Hej!
A to wy, widzowie, też zobaczycie.
Pokaż mi.
Widzowie, co tu się wydarzyło?
Ja pierdzielę! Hoki łoki się stopy papieża Polaka! Zabierz go stamtąd!
Niemożliwe! Jeśli kiedykolwiek poczujesz się bezużyteczny, to pomyśl o mózgu burmistrza Wielunia. <laughs> Ja już zapomniałem o jego twarzy, to ze stycznia jest, widzowie. Zawędrowaliśmy bardzo daleko w ogóle.
Stary, i powiedz mi, że nie żyjemy w Matrixie, kurde.
Żyjemy w Matrixie. On nawet podobną kurtkę se kupił, czaisz? Tylko odcień inny niebieskiego.
Pikowaną!
Pikowana kurtka.
Zobaczysz, jak dobrze pójdzie jego kariera, a aktualnie jest bardzo dobrze, to będzie w nupce chodził.
Słodki Jezu, Kubusiu, to nie jest miodek, to eliksir mądrości. Jeżeli nikt nie będzie robił memów, Gimper nie zrobi Overwatcha. No i co? I nie zrobił dalej.
Gówno prawda, zrobił Filip.
Zrobiłem ja i co? Zestrałeś się? To nie jest miodek, rzeczywiście.
Kubuś jak je.
To jest cement. Kubuś nie żyje już.
Kubusiu nie.
Kubusia już z nami nie ma.
Ej, a znasz tą panu teorię spiskową?
Że Krzysio leży w śpiączce?
<laughs> Nie!
A to co?
Nie, że każda postać z Kubusia Puchatka jakby odwzorowuje jedną, jakby wiesz, zaburzenie psychiczne.
Jaką?
Osiołek ma depresję, ADHD ma kurde tygrysek, Kubuś Puchatek jest po prostu <laughs> p***nięty, bo je miód i ma obżerstwo.
No.
Ja się utożsamiam. <laughs>
<laughs> Miód w Fordzie. O nie!
Miód w mordzie, fiut w mordzie. To niezły fiut w mordzie.
No dałem dupy.
Gimper w przeszłości obiecujący 100 różnych rzeczy na 2 miliony. Gimper teraz. Serdecznie dziękuję. No to prawda jest.
<laughs>
No i tyle zrobił chłopak. Uczniowie, którzy mieli ferie przed zdalnymi, uczniowie, którzy mają ferie w trakcie zdalnych. A to sadgę, ale...
Ej, ale co to jest? Z którego to jest ten mem?
To jest... Dobra, spieram z tego 300... No. Ciekawe, gdzie teraz <laughs> nagrasz odcinek. Zajebiste! Zwiększyć wyrąb lasu. Zainwestujmy, widzowie. Wardęga nie nagrał już żadnego filmu. Masny Ben życzy wam masnego żuru. Masny żur. Okej, śpisz? Tak, zamknij się. Wszystko, czego do... Ej, ale to prawda.
Midas!
Przez pierwszy tydzień tak było, ale dobrze, że już się skończyło, widzowie. Ale serio, ja jestem ciekawy, widzowie, kiedy ten Midas wyjdzie. Mi się wydaje, że... Nie. <laughs> Kiedy walisz konia pod kołdrą i nagle słyszysz kroki na korytarzu?
O.
Dlaczego on ma taką czapkę dziwną? To ja nie wiem na przykład.
Jaką czapkę? Co to?
Co to k***a jest na głowie? Diablo 2 czapka, patrz. Czekaj, ja już szukam. Ty, a czemu tu jest... Czemu pisałem Diablo 2 czapka i ten... Czekaj, puzzle muszę złożyć, poczekaj. Czapka z daszkiem różowa papież <laughs> Podaj 02. 21 370 lajków, kupuję taką czapkę i zakładam na następny odcinek, widzowie. Zostawcie lajka i suba, jak już jesteście tam na dole. To się nie mówię, że pod moim biurkiem, tylko że tam na dole jak jesteście, nie? Gdy golisz głowę na potrzeby nagrania teledysku do nowego utworu, ale przeszczep przyjął się tak dobrze, że włosy odrastają po 5 dniach. No beka, beka, widzowie, nie? Że se nagrał odcinki w przód. Jak to tak działa, że my nagrywamy teraz i pewnie wrzucimy ten film za 10 miesięcy. Jak mam być szczery, jak Gimper ma tą glacę tutaj taką na łbie, to lepiej.
Ja bym to chciał nasmarować.
Gimper dobija 2 miliony subów i nie robi żadnej obiecanej rzeczy. Zbieracze. O tego się nie spodziewałem, ale właściwie się spodziewałem. To jest śmieszne, ta? Wypierd. Jak Gimper wbije 2 miliony, to robię świecę na kiblu. I co, zrobiłeś?
O.
Paniaczku? 2 miliony subów? I co się stało? I co, babę rozjechało auto? O kurde, i tutaj co? Drama z Xayoo, co? Wiedziałem! Wiedziałem!
Ale to jest stare, stare, gdzie my dotarliśmy?
Wiedziałem! A, bo to w październiku jest! Tepnęliśmy się w wehikułę. Wow, gdzie my jesteśmy? Ej, widzowie, słuchajcie. Nie ma żadnego COVID-rusa. Nie ma żadnych dram z Xayoo, widzowie. Wardęga jeszcze nie wychodzi do lasu. Wardęga jeszcze pranki robi, widzowie. Usiądźcie spokojnie, mamy 2018 rok, rozgośćcie się. Tak daleko nas wywiało, niesamowite. 1,81 m, 179 cm, 1,80 m. Nie wiem, bardziej mnie ten Tomek rozwalił tutaj. Ja mam 1,75 m, a mi każdy mówi, że jestem a k***a to daleko, że...
Niskorosłym,
A, przepraszam.
Dziw.
Wypipkaj to, Mateusz, jak będziesz montował. Kurde! Co ja powiedziałem? Niskorosła osoba, przepraszam. Kiedy ktoś ci dokucza i przyszedłeś ze starym. <laughs> Taka cwaniacka mina tutaj.
No i co teraz?
Co sądzicie o chłopie od nietypowego zamówienia, które robią wrażenie?
Powiem tak.
Niesamowity.
Jeżeli chcecie go lubić, oglądajcie odcinki. Jeżeli nie chcecie go lubić, zobaczcie jednego live'a. No, tam się dzieją inne rzeczy troszeczkę. To jest ten ciemna strona Mr. Krychy. Nie, nie, nie! Prawdziwy gladiator zrywa koszulkę po kepsie z dzika.
O kurwa, co jest?
No on jest silny.
Ej, ale Mr. Krycha jest pompowany w ogóle. Niesamowite, widzowie, naprawdę. Jeśli kochacie Mr. Krychę, to zostawcie łapkę w górę. Baranek Boży <laughs> gładź. Grzechy świata.
To śmieszne.
No bo gładzi, co nie? Zgładziła arbuza, wiecie o co chodzi? A, dobry, dobry, dobry. Zdjęcie zrobione 3 sekundy przed tragedią.
<laughs> O nie, ona może O nie!
O nie! Głowa Tomka jest pomiędzy nogami!
Tomek, uciekaj!
Tomek, uciekaj, bo stanie się z tobą to.
Na 100% w komentarzu jest mem z jajkiem r***anym.
Ale... Czyżby hajcownicy przestali być nie tego, nieśmieszni? Ej, nie ma tutaj jajka, niesamowite, widzowie, kurde! Jajko jest łatwo... No aha, no dobra, no to, że...
No, bo jest, wszystko jest.
No i ha, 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 pośmiali się. Tata, no i czego ryczysz, że w całym domu słychać? A to prawda, widzowie, to była sadga sytuacja, sadga sytuacja była. Gimper na Fame 14 powinien być do Gimper sraka cię robiła.
Tak!
Ej, to jest prawda.
Błagam!
Gimper, gimper, gimpa sraka cię robiła.
Imagine, że ten gość jest teraz o 7 lat starszy.
Ja myślę, że on dalej sobie, wiesz, na przykład bierze prysznic i gimper, gimper, co cię robiła.
A ty nie musisz tak podkreślać tego R, bo i tak nie umiesz mówić, debilu.
Ale ja nie robię tak, że ja mówię Y zamiast Y, a on mówi tak jakby <laughs> chciał napluć do Tomka.
Gapisz mi się na... Jakby tak wziąć taką igiełkę i tak zrobić tak. O kurwa, co się stało? No i to by było, widzowie, straszne, mi się wydaje. Patrzcie, widzowie, też mam bęben, co nie? Jakbym musiał tak mieć? O co chodzi? Ja tak nie jestem w stanie zrobić. Nie śmiejcie się, debile, co?
Przerobione w Photoshopie.
Widzowie, ja wam pokażę, jak to zrobione było. Czekajcie, już wam pokazuję, co nie? Patrzcie, Marcin Mazur se wpisujecie. Pozdrawiam, Marcin Mazur. Ogólnie chciałem powiedzieć, jak coś, ja jestem więc proszę mnie nie wyzywać na walkę, bo ja i tak się nie chcę bić i nie chcę mieć konfliktu żadnego z panem. Ja pozdrawiam, ja widzem jestem i ja z pana synem kiedyś nawet film nagrałem. Proszę mnie nie bić, nie pozywać. Tutaj mamy na przykład <laughs> Marcin Mazur, jak se stoi. Bierzemy takiego Marcina Mazura, co nie? I to jest tak zrobione. Tu bierzecie filtr, co nie? Formowanie. No dobrze się to nazywa nawet. Teraz tu powiększacie, widzowie, rozmiar.
Co się dzieje?
Tak to wygląda właśnie, widzowie. Ale czekaj, ja to umiem dobrze zrobić, patrz. No to tak to wygląda mniej więcej, mi się wydaje. A co to jest, widzowie? Skillsy? I co ten chłop robi?
Triki z paletką.
Ty, on... O kurde!
Wow, wow!
Co za popierdolec! Jest dobrze, trenuj dalej, się rozwijaj, trzymam kciuki. Właśnie, bo Gimper robił przeglądnijmy teraz hashtag skillsy. O, chłop gra na gitarze.
No fajnie, fajnie. I co robi?
O kurwa, nóż!
O! Ale robi fajnie tym nożem! Ej, zajebiście to widzowie wygląda. Fajny talent. Gość zrobił z klocków Lego tego. <clears throat> Aha, bo to jest co?
Zajebiste! Nóż motylkowy!
A, dobra. Gimper, newsy z ty i komentary. Czekanie na spełnienie obietnic Tomasza. Zagrajmy z...
Zagrajmy z Gimpem! No tak, przecież ten kanał k***a.
To czemu? 3 miesiące? Tomek, co to ma być? Nagrałbyś Ligę Legend na przykład. Oj, to intro.
Cześć, tu znowu Gimper, witam was w
Ja
Na
pierwszym odcinku
Świetne.
odcinku.
Ucieczki z piekła.
A to jest w sumie śmieszne, że Tomek nagrywał, jak tego postacie wybiera.
Shina właśnie wezmę, a to powinno być całkiem przyjemne.
Jo, ale ta liga wyglądała! Ja nie mogę!
Ale to jest najlepsza liga, to jest najlepsza.
Tak, a do tego zaczniemy sobie Rabadona już budować.
Jeszcze ten, nie, zielone wardy były w sklepie.
Patrz, zobaczymy, czy wygrają tą gierkę.
Więc tu chodź grzecznie, proszę.
Kurde, Tomek, dawaj! Cześć tego Warwola!
Proszę. Proszę. Dziękuję.
Dobrze! Dobrze, Tomek. I co, dowali go?
Już idzie reszta, więc nie będę się z nim lał. Ucieknij sobie.
No i czemu go nie dałeś? Ale intuję gierkę, dobra, nie mogę patrzeć na to. Mama, pokrój cebulę, tym razem nie jest aż tak... Jezus Maria, dobra, bo...
Nie no, zostawcie moje!
Zostawcie Monię! Ej, widzowie, jesteście żugajki, czy jesteście kociołki? Ja na przykład żugajką jestem, ale nie obrażajcie mi Moniki Kociołek. Paweł. To jest śmieszne, że Paweł ma na awatarze Julię Żugaj. Dlatego wyzywam. O, wszystko jasne. Walka wieczoru, Fame ma Trąbka versus Gimper. A, no beka, nie? No bo jest taki program do... Aha. Nie wierzę, on nie płakał na Titaniku. Czy faceci mają w ogóle jakieś uczucia? <laughs> Ojejku, popuść biedny.
Kurwa, ręka mnie boli.
Coraz dziwniejsze dostępy do poroni. Ale to jest niesprawiedliwe, widzowie, bo tego, wystarczy, że dwóch chłopów się dotyka jakoś inaczej. Kurwa, no nie o to chodzi. Chodzi o to, widzowie, że jak dwóch chłopów na przykład ma sparring, to później ludzie piszą takie rzeczy. Ja na przykład z Disuniem nagrywałem odcinek i on mi pokazywał, jak mnie połamać, a ludzie patrzcie, się w dupę.
Miłość.
No w srajce! Przestańcie szkalować prawdziwych mężczyzn. Ten moment, kiedy grasz i nagle wyje ci 500 pingu. <laughs> To było śmieszne akurat, no to było śmieszne. Patrykos się zamachnął wtedy na tej walce, pamiętam, widzowie. Ciekawe, gdzie teraz się nagrywa odcinek. Czemu oni wszyscy teraz dodają twarze youtuberów?
Hatujmy lasy!
Skośmy wszystkie lasy, żeby Wardęga nie miał gdzie nagrywać. Kiedy grasz sobie spokojnie i nagle do pokoju wpada ci matka z telefonem od wychowawcy. W Coinmaster se dala, że tu matka ci mówi, wyłącz to. I se ustawiasz autorola i co ci może zrobić stara rura? Cieszę się, że dorastałem na tym, a nie na tym.
Ha!
OG Rafonix, Leśna Dolina.
Czy coś ci to przypomina?
Prawdziwy tibijski wojownik, widzowie. <laughs> Ale to śmieszne akurat.
<laughs> Zajebiste!
<laughs> Skoro Tomek zajął się komentary, niech Rekwer robi overki. Change my mind. A, to prawda, widzowie. No i robi, widzowie. Ostatni film nagrał fajny. I podoba mi się. Ja na przykład lajka zostawiłem. Tylko dziwne, że ten film na moim kanale, widzowie, był. Aktorka w trakcie wideo. <laughs> Yahoo tak robi, widzowie, w listopadzie.
Kanapką. Big Black Bread!
BBC... BBB! Triple B, widzowie. Big Black Bread in my buzia. Dobrze, widzowie, zrobiliśmy przegląd tej grupy. Nie dziwię się, że Tomek jej nie przegląda. Tomku, nie ma problemu, zrobiliśmy to za ciebie, żebyś ty nie musiał. Zostawcie lajka i suba, a możecie do Puzona wbić. Do widzenia dla was.
Do widzenia.